Układałem już kilka razy cegiełkę, płytki ceglane, tutaj macie przykład, jak również w moim warsztacie i są to płytki gipsowe od razu z fugą, czyli tak naprawdę imitacja prawdziwej cegły i to na pewno widać. Po pierwsze, płytki mają powtarzający się wzór, co nie wygląda naturalnie, jak również ta spoina, która ułatwia może układanie płytek, odchodzi nam fugowanie, jednak wizualnie wygląda to tak naprawdę sztucznie i nie ma tego efektu, jaki chciałem osiągnąć warsztat w stylu rustykalnym. A miejsce, gdzie chcę położyć cegłę, to mieszkanie, które remontuję. Wcześniej przyszykowałem wnękę pod płytki oraz tą widoczną ściankę przy schodach. Zacząłem od zmierzenia i wnęka ma trzy metry kwadratowe, ścianka dwa razy więcej, trochę ponad sześć metrów. W poszukiwaniu odpowiedniego materiału wybrałem się na stronę stare cegły kropka com. Znaleźć tu można wiele materiałów z duszą, rustykalne deski, stoły, drzwi i wiele rodzajów cegieł. Ja zdecydowałem się na linię Historic Line, które produkowane są z oryginalnych dziewiętnastowiecznych cegieł rozbiórkowych pozyskiwanych ze starych kamienic, młynów, dworków. Dzięki temu uzyskamy efekt starego, prawdziwego muru. Wybrałem płytki z cegły licoklasyczne, najpopularniejsze typowe stare cegły. Doliczyłem metr i zamówiłem materiału na dziesięć metrów kwadratowych. Dodatkowo pakiet niezbędnych akcesoriów do montażu, czyli grunt, klej, fugę oraz impregnat, również na dziesięć metrów. Materiał przyjechał w zamówionym terminie, płytki zapakowane w estetycznych i mocnych kartonach, klej, sucha mieszanka w wiaderkach, podobnie fuga. Mam jeszcze dwa litry gruntu i dwa impregnatu. Wszystko jest, chęci do pracy również. Zacznę od rozmierzenia i zaznaczenia sobie linii pomocniczych. Góra wnęki jest w poziomie, parapet na dole również. Wyjąłem kilka płytek z kartonu i pomierzyłem miarką. Wysokości wahają się od sześciu do siedmiu centymetrów, ale generalnie z fugą przyjmuje się wymiar między płytkami na osiem centymetrów. Wziąłem miarkę i sprawdzę, jak mi to wyjdzie, jaki będzie docinek. Co osiem centymetrów zaznaczałem kreskę i na samej górze zostają dwa centymetry luzu, ale pamiętajmy, że osiem centymetrów to wymiar płytki ze spoiną, także koniec płytki wychodzi jeszcze centymetr niżej i mam około trzy centymetry luzu. Taki mały docinek nie będzie na pewno dobrze wyglądał. Poszedł w ruch kalkulator i wyliczyłem, że wystarczy zrobić fugę o dwa milimetry szerszą i powinienem te trzy centymetry zgubić. Zatem odmierzę jeszcze raz co osiemdziesiąt dwa milimetry każdą płytkę z fugą. W dodawaniu i odmierzaniu wspomagałem się kalkulatorem. Na dole wyszło sześć i pół centymetra, czyli powinno udać się skończyć i zacząć całą płytką, poszerzając spoinę tylko o dwa milimetry, co przy tylu rzędach nie będzie w ogóle zauważalne.
Teraz przy pomocy poziomicy należy odrysować sobie linie pomocnicze dla każdego rzędu. Poziomica laserowa znacznie to ułatwia, bo wystarczy zaznaczyć punkty i narysować linię. Jednak chwila pauzy, bo pomyślałem, że podłoże trzeba zagruntować, a nie chciałbym zmyć ołówka. Wlałem grunt do wiaderka i pomalowałem ścianę. Generalnie podłoża chłonne jak tutaj trzeba zagruntować, stare farby najlepiej wcześniej usunąć, a na podłoża śliskie typu farba olejna, płyta O S B czy płytki, jeśli nie zrywamy, to zastosować grunt sczepny. Przygotowanie podłoża nie różni się od ogólnie przyjętych zasad budowlano-remontowych. Po wyschnięciu działam dalej z liniami, w sumie wystarczy też zaznaczać od poprzedniej poziomej linii ten sam wymiar i rysować kolejne linie. W ten sposób mam przygotowaną wnękę pod układanie płytek. Rozłożyłem więcej płytek na podłodze, żeby w razie co dobierać w trakcie układania i urabiam klej. Ja to robię w niewielkim wiaderku, z doświadczenia wiem, że przy małych płytkach i małym grzebieniu niewiele trzeba kleju, a jak się robi samemu, to zużycie też jest mniejsze. Klej powinien mieć dosyć gęstą konsystencję, żeby płytki nie spływały. W rogu mam do zamontowania włącznik L E D ów, który przykleiłem do płytki i po dotknięciu tejże płytki powinno zapalić się światło.
To sprawdźmy, czy działa.
Całkiem ciekawy efekt bez widocznego włącznika. I przyklejam pierwszą cegiełkę. Nakładam klej na płytkę i pacą zębatą cztery milimetry rozprowadzam. Przyklejam, dociskam, poruszam w lewo, w prawo, żeby klej się rozprowadził. U mnie pierwszy rząd opiera się na parapecie, także nie ma potrzeby ustawiania płytek. Jedynie zostawiam tak z centymetr spoiny między kolejnymi sztukami. Na końcu wychodzi docinek, zaznaczam niecałe siedem centymetrów na płytce, a docinam szlifierką kątową z tarczą diamentową. Tu nie ma żadnej trudności, jedynie co to trzeba to robić na powietrzu, żeby nie narobić bałaganu w domu. Nakładam klej i przyklejam. Być może już zauważyliście, że płytki nie mają takiej samej grubości, jedne są cieńsze, inne grubsze, ale w tym urok, żeby to murowanie nie było równe, choć oczywiście można dobierać płytki w czasie układania i trochę to sobie regulować. W kolejnym rzędzie startuję dociętą cegiełką, by było przesunięcie między płytkami, tak jak w murowaniu, i nie musi być też idealnie w połowie, symetrycznie, nawet lepiej jak to trochę pomieszamy i pionowe spoiny nie będą w linii. I mimo iż nie ma krzyżaków, to zauważyłem, że cegiełki nie usuwają się, kwestia dobrze dorobionego gęstego kleju. Po przyklejeniu jest możliwość nawet regulacji, ustawienia, przechylenia, a te płytki są tak naprawdę cięższe od gipsowych. Układam dalej i staram się trzymać wyznaczonych linii. Nie musi być idealnie, bo i tak nie będzie i o to przecież chodzi. Linie na ścianie mają jedynie pomóc trzymać poziom całych rzędów i szerokości spoin. Cztery rzędy ułożone, urobiłem ponownie klej, rozłożyłem cegiełki.
Sprawdzę teraz, ile zajmuje mi czasu położenie jednego rzędu płytek.
Ciekaw jestem, bo ciężko było mi oszacować, czy skończę dzisiaj tą wnękę. Nie da się ukryć, że jest to praca dosyć monotonna i pracochłonna.
Minęło pięć i pół minuty, ale jeszcze jedna płytka docinana.
Jeszcze jakieś ewentualne korekty. Ale wszystko chyba wygląda w porządku. Klej ściąga, także płytki nie lecą. Może tą troszeczkę wyżej. I mamy siedem minut czterdzieści sekund. No i co, mogę sobie tutaj już teoretycznie policzyć, ile mi zajmie położenie tej ścianki do końca. Jeden rząd policzę już dziesięć minut, bo wiadomo, jakaś zawsze mała przerwa, krótka wskazana. Mam dwanaście rzędów razy dziesięć minut, sto dwadzieścia minut, czyli dwie godziny i powinienem to skończyć. Jedziemy.
Świetnym pomysłem, jeśli robicie sami, to polecam przesłuchać sobie jakiegoś audiobooka, umili to na pewno czas, nie trzeba jakoś specjalnie myśleć przy układaniu płytek, można skupić się na książce, przyjemne z pożytecznym. A dodatkowo fajnie sobie stawiać jakieś wyzwania, cele, na przykład po trzech rzędach mała kawa i wtedy naprawdę praca staje się dużo przyjemniejsza.
Tu ostatnie dwa rzędy układam naprzemiennie. Chodzi o to, żeby ta płytka dochodziła do samej góry, a ewentualne jakieś różnice, żebym równał sobie tutaj spoinami.
Na górze ładnie się zgrało, ominęło mnie docinanie wzdłuż płytek. Ostatnia sztuka i położenie cegieł w całej wnęce zajęło mi około trzech godzin. Przechodzę na drugą ścianę, tu jest ponad sześć metrów. Przerobiłem najpierw elektrykę i zagruntowałem powierzchnię. Sufit poziom trzyma, ale na środku ma garb. Zaznaczyłem położenie płytki przy suficie i odrysowałem poziomą linię.
Przyszykowałem sobie taki kawałek kartonu, który ma osiem centymetrów. Jest to taki szablon, żebym odznaczał sobie te osiem centymetrów, nie tak jak wcześniej miarką, tylko właśnie tym kartonem będzie o wiele szybciej.
W ten sposób można sobie ułatwić rozmierzanie. Od góry cała płytka, zobaczymy, co wyjdzie na dole. I też tak średnio kilkucentymetrowy docinek, w sumie mogłoby tak zostać, ważne, by od góry układać w miarę możliwości całe płytki, bo lepiej to wygląda. Choć nie poddaję się, może coś wykombinujemy.
Drugie podejście, mam teraz szablon półtora milimetra szerszy, żeby być dokładnym. Mam tutaj chyba dwadzieścia dziewięć rzędów, także spokojnie powinienem to zgubić. Sprawdźmy.
Półtora czy dwa milimetry na spoinie, nie będzie tego widać, a można sobie tak wykombinować, żeby uniknąć ciętych płytek i lepiej będzie to wyglądać. Być może też trochę mniej docinania. Wyszło mi, że cała płytka na dole, jak również na górze, także warto poświęcić chwilę na rozmyślanie i rozmierzanie. Zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce.
Ja nie będę tutaj nawet zaznaczał tych wszystkich linii, tak jak wcześniej to robiłem na tej ściance wnękowej. Mam laser, także będę sobie odstrzeliwał każdy poziom cegiełek w dół. To co, urabiamy klej i jedziemy z tym koksem.
Ponownie nie za dużo narobiłem tego kleju, dosyć gęsty, konsystencja takiej twardej gumy, byle nie był za suchy. Rozłożyłem płytki na stole pionowo, tak żebym widział ich wysokości. Najlepiej wziąć z kilku paczek, jeśli chcecie dobierać płytki do aranżacji. I przyklejam pierwszą płytkę. Tym razem będę kleił od sufitu i tak się zaleca. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. Ponieważ sufit jest pofalowany, to kolejne płytki będę dobierał według wielkości. Być może uda mi się przykleić górny rząd bez docinania. Na środku, gdzie jest garb, wyskrobałem trochę nożykiem. Inną płytkę przyszlifowałem i bez problemów, bez cięcia ułożyłem pierwszy rząd. Dalej już wspomagałem się poziomicą laserową i układam kolejne płytki, kolejne rzędy. Płytki nie osuwają się, także można korygować ich ustawienie przez kilka, kilkanaście minut. Może się zdarzyć, że jakaś płytka nam pęknie, ale nie jest to problem. Linia pęknięcia dodatkowo podkreśla historyczny charakter cegieł. Przy drzwiach mam niewiele miejsca, ale dobierałem tam po prostu cieńsze płytki i drzwi otwierają się bez problemu. Schodzę coraz niżej, być może jak się sprężę, to dzisiaj to ułożę. Im więcej cegiełek, tym więcej praktyki. Tu jeszcze raz pokażę, że jak jest dobrze urobiony klej, mały grzebień, to po przyklejeniu możemy przemieszczać, ustawiać sobie płytkę i nie powinna opadać. Przy gniazdku dociąłem wokół płytki, tak schowane będzie wyglądało chyba lepiej. Chociaż na płytkach też by można, trzeba by jednak trochę porzeźbić, żeby ramka nie odstawała. Dotarłem na sam dół, kładłem dwa ostatnie rzędy naprzemiennie, dopasowując tak płytki, żeby nie było potrzeby docinania i udało się, podłoga jest w poziomie, skończyłem całą płytką. Taką ściankę około sześć metrów można samemu położyć z przerwami, nie śpiesząc się w osiem godzin.
Cegły położone, pozostało fugowanie. Najpierw poklejam taśmą wokół ściany.
Na ile się da, bo faktura płytek nie jest równa. Będę się starał przy ścianach za bardzo nie nabrudzić. Fuga to gruboziarnista zaprawa o wysokiej przyczepności do krawędzi cegły, jest mrozoodporna i dostępna w trzech kolorach: szarym, białym i stara biel. Zużycie to około pięć kilogramów na metr kwadratowy. Ważne jest dobrze ją urobić, ma to być półsucha, wilgotna zaprawa, dlatego lepiej nie przesadzić z wodą, jak będziecie urabiali. A to są szpachelki, które będę używał, jedna ośmio, druga dziesięciomilimetrowa. A robi to się tak, nakładam zaprawę na pacę, którą przykładam w miejscu spoiny i tą wąską szpachelką wciskam fugę. Przesuwam pacę dalej, postępuję tak samo. Na razie może trochę nieporadnie, brak mi na pewno wprawy, bo jeszcze tego nigdy nie robiłem. Po wciśnięciu zaprawy wygładzam i wyrównuję fugę.
Kolejna porcja i jedziemy dalej. Zastanawiałem się, na jaką grubość uzupełniać spoiny, bo za dużo to mogłoby braknąć zaprawy, za mało wyglądałoby pewnie mało naturalnie i starałem się tak wciskać do połowy grubości spoiny i wyrównywać fugę. Natomiast w pionowe szczeliny najwygodniej wciskało mi się palcem. Ważne tylko, żeby mieć rękawiczki, bo cement w długotrwałym kontakcie ze skórą może powodować podrażnienia. I tak zrobiłem dwa rzędy, fuga lekko zaczęła wiązać. Biorę wtedy pędzelek i wygładzam, szczotkuję spoiny. Mi jednak wydaje się, że lepiej, bardziej naturalnie będzie wyglądała fuga lekko chropowata, dlatego palcami szorowałem spoiny i nie będzie to takie gładkie. Resztki świeżej zaprawy, która spadła, zbieram z powrotem do wiaderka i mieszam. Gdyby było za gęste, to wystarczy kilka kropel wody, naprawdę niewiele, i przemieszać jeszcze raz. Wciskam dalej, naprawdę szybko można złapać wprawę, nie ma w tym nic trudnego. Jakoś specjalnie nie ma co się zamartwiać też, że leci, że pobrudzi, taka sucha mieszanka nie zniszczy podłogi czy malowanej ściany, to wystarczy później zmieść czy przetrzeć szmatką. Fugowanie nie jest trudne, może tylko trochę monotonne. Ja zrobiłem tą wnękę w trzy godziny. Następnego dnia wyschło, a ja biorę się za drugą ściankę. I tu żadnych trudności nie było, czas pracy około sześciu godzin. Na obydwie ściany zużyłem około pięćdziesiąt kilogramów fugi.
Fuga wyschła, pozostała mi jeszcze impregnacja. Ale wcześniej trzeba to jeszcze wyczyścić z takich luźnych części zaprawy. Bierzemy taką szczotkę ryżową i szorujemy.
Wszystko, co ma odpaść, odpadnie, można później też zmieść szczotką całą ścianę. Impregnat ma za zadanie stworzyć warstwę ochronną, głęboko penetruje podłoże, zabezpiecza przed powstawaniem grzybów, mchów, porostów. Można go używać również na zewnątrz. Zabezpiecza także przed wnikaniem wody czy innych cieczy. Metoda nanoszenia pędzel, wałek bądź natryskowo. W mojej sytuacji najlepszy będzie pędzel. Wcieram porządnie preparat i od razu po około trzydziestu minutach, póki powierzchnia jest wilgotna, nakładam środek drugi raz. Impregnat zapewnia utrzymanie estetycznego wyglądu i podkreśla barwę powierzchni przez wiele sezonów. Robota zrobiona, ściany prezentują się bardzo naturalnie i poprzez aranżację wnętrz można uzyskać ciekawy styl industrialny czy rustykalny. Wszystkie etapy pracy, gruntowanie, rozmierzanie, klejenie, fugowanie, czyszczenie i impregnacja, jakby podliczyć czasowo przy tych niecałych dziesięciu metrach wyniosło dwadzieścia pięć godzin. Co do trudności, nie potrzeba wielkich umiejętności, nie trzeba być tak precyzyjnym jak przy układaniu płytek ceramicznych, nie trzeba równać ściany, może być krzywa, pogarbiona, jedynie co to praca nużąca, ale ja w tym czasie przesłuchałem niemal dwa audiobooki, a żeby się motywować, stawiałem sobie małe wyzwania i kładło się nawet przyjemnie.
Na stronie stare cegły kropka com znajdziecie różne serie stylistyczne cegieł. Tutaj mam na przykład kilka produktów Rustic Line. Są to płytki stylizowane na starą cegłę, ale wykonane z betonu barwionego w masie. Produkty bardzo wiernie odwzorowują oryginalną cegłę rozbiórkową, ale posiadają wiele możliwości wybarwień, co daje możliwość idealnego dostosowania do wnętrza i stylu pomieszczenia. To tyle, a mi pozostało zabrać się właśnie za aranżację. Cześć!